Pokażę Wam urządzenie, które od niedawna występuje w moim domu. Się bardzo z nim zaprzyjaźniłam, ponieważ jest naprawdę mega fajną rzeczą. Jest to oczyszczacz z funkcją nawilżania. Funkcja nawilżania jest funkcją, którą można włączać bądź wyłączać w zależności od tego, czy potrzebujemy nawilżyć pomieszczenie, czy wilgotność jest wystarczająca, no to wtedy nie musimy z tej funkcji korzystać. Um, oczyszczacz jako swoja, jako główną funkcją tego sprzętu jest oczywiście oczyszczanie. E, posiada on filtry, które są tutaj z tyłu ukryte. Jest to filtr HEPA. E, następnym elementem jest tężnia, która połączona jest z kolejnym elementem tego urządzenia, tak zwanym bioboxem, gdzie tam mm, tworzą się mikroorganizmy, bakterie, mm, ale mm, o bardzo pozytywnym i e, korzystnym wpływie na, na zdrowie nasze, ludzkie, e, ponieważ występują takowe też właśnie w lasach, gdzie tworzy się taki mikroklimat. I dzięki temu bardzo jest on też wyczuwalny, zwłaszcza jak jesteśmy gdzieś blisko tego urządzenia, to, to wtedy czuć taką wilgotność i aromat leśny. Oczyszczacz jest bardzo fajny, jeśli chodzi o możliwość manewrowania i mobilności, dlatego że można go po prostu łatwo przesuwać między nawet pokojami, ponieważ ma w swojej podstawie wbudowane rolki, a że jest dosyć ciężki, ponieważ posiada spory zbiornik na wodę, bo aż na dwanaście litrów, no więc jest to jakaś tam swoja, ma swoją wagę. Dzięki temu też nie trzeba go napełniać i nie myśleć o tym codziennie, ponieważ ten, ta pojemność wystarcza na długo, jeśli chodzi o jego wydajność tej wody, która się tam znajduje. Następnie, co jeszcze mogę powiedzieć? No, wygląda bardzo fajnie, jak widać, dzięki tym roślinom również, które występują tutaj i można je hodować sobie w, w specjalnej donicy, tak zwanej hydroponicznej uprawie, gdzie nie mamy żadnej ziemi, a rośliny sobie rosną w wodzie i korzenie mają też swoją rolę, jeśli chodzi o oczyszczanie powietrza, ale myślę, że to już jacyś botanicy mogą więcej na ten temat powiedzieć. Um, tutaj tak naprawdę możemy sobie dowolnie rośliny wrzucać, które, um, które nam się podobają, bo raczej większość znanych, e, spotykanych u nas w Polsce jest e, jak najbardziej właściwa, jeśli chodzi o e, tutaj nasadzanie. Sprzęcik ma jeszcze taki czujnik tutaj, w którym znajduje się, wbudowany jest tutaj czujnik wilgotności i stanu jakości powietrza. I można to odczytywać na aplikacji, która jest kompatybilna z tym urządzeniem. I tam sobie sprawdzać, jak, jaka jest jakość powietrza w danym momencie i jaka, jaki jest poziom nawilżenia. Ogólnie jest bardzo fajny, jeśli chodzi o okres, zwłaszcza jesień, zima, dla dzieci, ale nie tylko dla dzieci, bo dla dorosłych też. Natomiast mówię o dzieciach, ponieważ sama jestem mamą i cały sezon moje córeczki nie chorują. Gdzieś tam te infekcje, które występowały bardzo często, bo raz na tydzień, na dwa tygodnie zawsze któraś była chora, katar, kaszel. Tak odkąd go mamy, nie było to czegoś takiego, więc myślę, że jednak bardzo pozytywnie wpływa na, na zdrowie i to najbardziej sobie cenię w nim, że jest mniej nerwów, mniej chorób i jest po prostu łatwiej sobie pożyć z tymi dziećmi w domu. No i tyle, jeśli chyba chodzi o ten sprzęt i jego najważniejsze rzeczy. Poza tym, że dobrze działa, ładnie wygląda i funkcję <clears throat> taką estetyczną też właśnie dodają, mają te, te kwiaty tutaj. Także polecam wszystkim.